Siemanko, dzisiaj zrobimy sobie test preparatu. <clears throat> Przepraszam, preparat mi się źle kojarzy jakoś ze sztuczną pandemią i z eliksirami, także wycofuję to słowo. Zastąpimy je sobie, powiedzmy, płynem suchy mur do iniekcji krystalicznej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego, co dużo opinii słyszałem, że jest bardzo dobry. Ja go oczywiście również też robiłem, stosowałem go na murach i nie widziałem, żeby wilgoć ponownie wróciła, ale chciałbym to też pokazać, jak to wygląda i na ile jest to skuteczne na przykład przy pustakach typu Ytong i w jakim czasie na przykład ten po prawej, który nie jest zalany płynem, wciągnie tą całą wodę. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będę musiał zrobić drugie ujęcie potem. Wrzucimy zaraz sobie nasze dwa. A pod skosem trzeba będzie wciepnąć. O, jest dobrze. O, troszkę się tego też. I zobaczymy. Widać czy nie widać tutaj tą wodę? Słońce się odbiło. Nie widać to dobrze. Trzeba będzie teraz zaznaczymy. Czy nie zaznaczymy? A tu jest mała kredka. Tu mi się trochę poziom wody tu jest. Trochę za mocno mi się wciepło i się zamoczyło wyżej, ale to nic nie szkodzi. Ważne jest, żeby było widać, że woda wyciąga. No. I oglądamy. Kurczę, minęło dopiero jakieś, bo Ytong jest bardzo chłonnym materiałem, minęło jakieś 2 minuty 40, ale muszę szczerze powiedzieć, że ta woda, odkąd zaznaczyłem, to tu ubyło normalnie obłędnie. W tym pustaku, który nie został zalany płynem, a tutaj się nic nie zmienia.
Te dwa pustaki mam z budowy, na której pracowałem. Trzeba było tam ściankę, którą była też napuszczona tym płynem, zmieniły się plany tam na budowie i trzeba było ją rozkopać, dlatego te dwa pustaki mi zostały i postanowiłem wziąć jeden po prostu, który normalny, który został tam z górnej warstwy gdzieś i czy nawet resztka to jest jakaś, a tego po prostu z tej ścianki, którą rozebrałem, który był tym płynem napuszczony, nie? Widać, tu widać, z tyłu bardziej widać. No nic, trzeba będzie zrobić drugie nagranie. Także na razie to tyle. I co? Obserwujcie. Ale tu widać, że tu coraz wyżej ta woda już nawet ciągnie w górę. Tu mi się też troszkę polało, ale to... No. Podejrzewam, że za 20 minut tego tutaj nie będzie, tutaj w tej z prawej strony. Ale zobaczymy. Dobra, nic.